Widzicie? <clears throat> Tak naprawdę to widać tylko dach, kominy i widać góry. Ten film chciałbym poświęcić osobie, której już z nami nie ma. Jedynej osobie, która nas po ludzku, po męsku nie wychujała i przyjechała z nami tutaj do Zakopanego, kiedy z moją kochaną żoną braliśmy ślub. Marcin, jesteś zawsze w naszych sercach. Odszedłeś za wcześnie, odszedłeś naprawdę za wcześnie. Ale w naszej pamięci zawsze będziesz żył. Jedyny gość, który wsiadł w pociąg i przyjechał do Zakopanego, żeby uczestniczyć w czymś tak ważnym jak nasz ślub. W takim wydarzeniu uczestniczyłeś, Marcinie, za to ci dziękujemy. Trochę taka ironia losu, bo <laughs> jesteśmy w tym samym pokoju, w którym ty mieszkałeś. Więc pewnie patrzyłeś tym samym okiem, którym my patrzymy teraz na góry. Byłeś gościem, jesteś gościem i zawsze z nami jesteś. Dziękujemy.